W najnowszym wydaniu Agrowiadomości Nonstop m.in. hodowcy drobiu mogą odetchnąć z ulgą. Polska znów jest krajem wolnym od zjadliwej grypy ptaków. Jak bumerang w wakacje powraca temat karania mandatami rolników za pracę w godzinach nocnych. Izby rolnicze wnioskują o umożliwienie korzystania z programu Moja Woda także rolnikom. Nie ma symptomów poprawy w skupach, dobrych wieści na rynku produktów rolnych, jak na lekarstwo. Główny lekarz weterynarii Bogdan Konopka poinformował 13 sierpnia o odzyskaniu przez Polskę statusu kraju wolnego od wysoce zjadliwej grypy ptaków HPAI. Na terenie naszego kraju w sezonie 2019-2020 odnotowano 35 ognisk grypy. Niezwłoczne wdrożenie przez Inspekcję Weterynaryjną procedur zwalczania przewidziane w przypadkach wystąpienia tej choroby odniosły zamierzony skutek. Światowa Organizacja Zdrowia Zwierząt otrzymała raport po zakończeniu czynności związanych z likwidacją choroby na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Polska tym samym odzyskała status kraju wolnego od zjadliwej grypy ptaków. Wszystkie państwa, które wprowadziły restrykcje związane z wystąpieniem tej choroby w naszym kraju, zostały poproszone o ich zniesienie przez głównego lekarza weterynarii Bogdana Konopkę. Żniwa to okres intensywnych prac w gospodarstwach, wieńczących całoroczny nakład prac i środków. Ponieważ żniwa są uzależnione od pogody, nic dziwnego, że w sprzyjających warunkach trwają do późnych godzin wieczornych. Niestety wielu to przeszkadza i jak w latach ubiegłych posypały się mandaty dla rolników hałasujących po godzinie 22. Szerokim echem odbił się wpis Janusza Wojciechowskiego, unijnego komisarza do spraw rolnictwa, o rolniku ukaranym mandatem za koszenie kombajnem po godzinie 22. Polityk proponuje uznanie takich prac za czyn w stanie wyższej konieczności. Słyszę, że policja ukarała mandatem rolnika, który pod pretekstem żniw kosił zboże kombajnem po 22 i zakłócał wiejską ciszę działkowiczce z miasta. Nie do wytrzymania ci rolnicy. Od świtu do północy kręcą się po tych swoich polach i zagrodach, hałasują, kurzą, napisał z przekąsem na Twitterze Wojciechowski. Są ludzie, którzy pewnie nigdy nie zrozumieją, że w rolnictwie cykl przyrodniczy jest ważniejszy od produkcyjnego i że dla rolnika nie zebrać dziś równa się ryzyko nie zebrać wcale. Bo kosić można tylko zboże suche, bez rosy. Brak rosy w nocy zapowiada deszcz, czyli jak po zmierzchu nie ma rosy, to się nie śpi, tylko kosi, bo od jutra może lać deszcz i będzie po zbiorach, wyjaśniał Wojciechowski. Krajowa Rada Izb Rolniczych postuluje od lat, by mieszkańcy miast przeprowadzający się na wieś składali specjalne oświadczenia, które przekazywaliby urzędnikom z gminy. W piśmie potwierdzaliby, że znane są tej osobie warunki i specyfika warunków życia na terenach związanych z produkcją rolną i w związku z tym nie będą występowali z jakimikolwiek roszczeniami.
Podczas żniw rolnicy otrzymują również mandaty za poruszanie się kombajnem po drogach publicznych bez zdemontowanego headeru. Jest to duży problem dla gospodarzy, ponieważ przy dużym rozdrobnieniu działek częste odpinanie zespołu żniwnego jest bardzo czasochłonne. Za jazdę po drodze publicznej z nieodpiętym headerem rolnik może otrzymać mandat w wysokości 500 zł. Należy jednak pamiętać, że kombajnów, w których nie ma możliwości zdemontowania headera, jest w naszym kraju bardzo dużo. Związki rolnicze od lat apelują o wprowadzenie przepisów znoszących czasowo takie obostrzenia i by w okresie żniw od 1 lipca do 31 sierpnia można było poruszać się kombajnami z headerem o szerokości 4,2 metra po drogach publicznych. Warto zaznaczyć, że takie przepisy są stosowane w innych krajach z powodzeniem od wielu lat. Kończące się żniwa to czas, kiedy rolnicy zaczną wywozić obornik na pola. To na pewno jak co roku spowoduje lawinę skarg z powodu uciążliwego zapachu pojawiającego się na wsiach. W imieniu redakcji już dziś apelujemy do skarżących, by pozwolili rolnikom wykonywać swoją ciężką i bardzo dla nas wszystkich ważną pracę. Zarząd Krajowej Rady Izb Rolniczych wystąpił do ministra klimatu Michała Kurtyki o wprowadzenie zmian do przepisów ustanawiających program priorytetowy Moja Woda, aby z programu tego mogli skorzystać również rolnicy. Obecnie w programie zawarte jest zastrzeżenie, że dofinansowanie może być udzielone beneficjentom końcowym pod warunkiem, że instalacje objęte przedsięwzięciem oraz zatrzymana woda opadowa nie będą wykorzystywane do prowadzenia działalności gospodarczej w rozumieniu unijnego prawa konkurencji, w tym działalności rolniczej. Zdaniem samorządu rolniczego wykluczenie rolników spośród beneficjentów programu jest nie tylko przykładem rażącej dyskryminacji, ale również przyczyni się do marnowania wody opadowej z domów jednorodzinnych rolników, którzy stanowią w większości mieszkańców wsi. Wysokość dotacji, nie więcej niż 5000 zł na jedno przedsięwzięcie, stanowi gwarancję, że nie będą to duże inwestycje, które mogą mieć wpływ na konkurencyjność gospodarki, a zebrana woda wystarczy jedynie na podlewanie ogródka przydomowego w zagrodzie rolnika. Zdaniem samorządu rolniczego docelowo należałoby umożliwić dofinansowanie do urządzeń gromadzących i rozprowadzających wodę z dachów zabudowań gospodarskich, która powinna być pozyskiwana i wykorzystywana właśnie do wspomagania nawadniania upraw rolnych. Już po raz ósmy obchodzony był Wielki Dzień Pszczół. Lasy Państwowe, które wraz z Ministerstwem Środowiska pilotują ogólnopolski program wsparcia pszczelarstwa i bartnictwa pod tytułem Pszczoły wracają do lasu, przypomniały, że święto to ma przypomnieć o roli, jaką zapylacze pełnią w całym środowisku. To właśnie im ludzie zawdzięczają produkcję 1/3 żywności. Te pożyteczne owady zapylają aż 77% gatunków roślin, z których są wytwarzane produkty spożywcze roślinnego pochodzenia. Z programu środowiskowego ONZ wynika, że 84% z 264 gatunków roślin uprawianych w Europie wymaga zapylania przez owady, głównie pszczoły. Mało tego, wyłącznie te ostatnie zapylają 90% roślin, czytamy na stronie internetowej Lasów Państwowych.
Niestety obecny sezon nie jest łaskawy dla pszczelarzy, którzy informują o mniejszej ilości pozyskanego miodu. W tym roku zbiory miodu są o wiele słabsze niż w poprzednich latach. Przyczyną niższych zbiorów jest tegoroczna pogoda, powiedział Polskiej Agencji Prasowej prezes Wojewódzkiego Związku Pszczelarzy w Rzeszowie Tadeusz Dylon. Jak podkreślił, w tym roku nie ma miodu z lipy i ze spadzi, choć jak zastrzegł, ten ostatni rodzaj miodu może uda się jeszcze w jakimś stopniu zebrać w sierpniu i wrześniu. Jest trochę miodu rzepakowego i wielokwiatowego, wiosennego, czyli miodów jasnych. Natomiast jeśli chodzi o miody letnie, ciemne, to jest ich bardzo mało albo wcale. Zobaczymy jeszcze, jak dopisze gryka, ale przy takich upałach to raczej nie będzie dobrze, powiedział prezes Związku Pszczelarzy na Podkarpaciu. W Polsce południowo-wschodniej wytwarza się przede wszystkim miód spadziowy. Jest to lider w produkcji miodu w kraju. To tu ponad 4000 pszczelarzy prowadzi 110 tysięcy rodzin pszczelich. Na kilometr kwadratowy przypada 6 rodzin pszczelich. Przeciętna krajowa to 4 rodziny. Tylko średnie krajowe kukurydzy i żywca wołowego zyskiwały w ostatnim tygodniu, pozostałe produkty znów traciły, taniały wszystkie zboża i rzepak. Po kilku notowaniach na plus, tym razem korekty w dół w cenach żywca wieprzowego. Nie ma wyhamowania w spadkach cen pszenicy konsumpcyjnej. W ostatnim tygodniu kolejne obniżki niemal we wszystkich województwach. W efekcie średnia krajowa straciła 11 zł, a trend miesięczny nadal na głębokim minusie. 10 zł straciła również minimalna cena dla Polski. Mniejsze zmiany na mapie cenowej pszenicy paszowej. Przeważały korekty w dół, ale nie były one głębokie. Było też kilka zwyżek, m.in. 10 zł zyskała cena minimalna dla Polski. Średnia krajowa w dół, ale tylko o 2 zł. W skali miesiąca zboże to traci 14 zł. 500 zł to najniższa cena oferowana w tym tygodniu za tonę pszenżyta. To wzrost w skali tygodnia o 50 zł. Nie oznacza to jednak, że ceny w ostatnich dniach rosły. Wręcz przeciwnie, korekty w dół w większości miejsc w Polsce obniżyły średnią krajową o 5 zł. O 7 zł w ciągu ostatniego tygodnia spadła średnia krajowa cena żyta konsumpcyjnego. W skali miesiąca zboże to traci bardzo dużo, bo prawie 8%. W ostatnich dniach widełki cenowe w wielu miejscach spadły, ale skrajne dla kraju pozostały na niezmienionym poziomie. Stabilniej na rynku jęczmienia. Tu też nie obyło się bez spadków, ale było ich mniej i zboże to traciło niewiele. Skrajne ceny dla Polski pozostały na takim samym poziomie jak 7 dni temu. Średnia krajowa traci w skali tygodnia 3, a w skali miesiąca 15 zł. Pogłębiła się w ostatnim tygodniu różnica między skrajnymi cenami dla Polski za tonę owsa konsumpcyjnego. Maksymalna zyskała bowiem 40 zł, a minimalna straciła 50. W czterech województwach straty, w dwóch wzrosty. Takie zmiany wpłynęły na obniżkę średniej krajowej o 7 zł. Pozytywny wyjątek w naszym zestawieniu stanowi kukurydza. W wielu miejscach utrzymują się wysokie ceny za tonę ziarna. Co prawda były też spadki, m.in. 10 zł straciła minimalna cena dla kraju, ale były i wzrosty. Aż 60 zł zyskała maksymalna cena dla Polski. W efekcie średnia krajowa 14 zł w górę, a trend miesięczny zmienił kolor na zielony.
Niemal w każdym województwie w ostatnim tygodniu notowaliśmy korekty w dół w cenach rzepaku. Co prawda cena minimalna pozostała na niezmienionym poziomie, ale maksymalna straciła 30 zł. Średnia krajowa zmniejszyła się o 17 zł i spadła poniżej poziomu 1600 zł za tonę. Po kilku tygodniach powolnego odrabiania strat znów straciła średnia krajowa cena żywca wieprzowego. Co prawda w skali miesiąca zyskuje ona niemal 9%, ale w ostatnich 7 dniach straciła 7 groszy. O 10 groszy poniżej 4 zł spadła minimalna cena dla Polski. Maksymalna pozostała na niezmienionym poziomie. Lepiej sytuacja wygląda w skupach żywca wołowego. W 6 województwach zmieniły się widełki cenowe za kilogram. Zmiany nie były znaczące, ale wpłynęły na wzrost średniej krajowej o 6 groszy. 10 groszy zyskała minimalna cena dla Polski, a maksymalna nie zmieniła się, ale notowana jest w dwóch województwach.